To jest budynek, w którym będziecie nocować. Jest tutaj pętla autobusowa i zgodnie z instrukcjami, jeżeli odebraliście klucz i pilota ze skrzynki przy drzwiach mieszkania, no to możemy ruszać na miejsce parkingowe. Generalnie najlepiej Wam będzie zaparkować gdzieś tutaj po prawej stronie na parkingu, żeby pójść odebrać klucz. Tutaj jest Biedronka, więc miejsce parkingowe powinno się znaleźć. Klucz odbieracie z mieszkania, będzie przy nim pilot i jedziemy w kierunku ronda. Na rondzie skręcamy w lewo. Ulicę Bokserską, yy, Obrzeżną. I skręcamy w pierwszą możliwą uliczkę w lewo. Będzie lekko pod górkę. I trzymamy się prawej strony, ponieważ chcemy wjechać na parking na poziomie minus jeden. Trzymamy się prawej strony, nie tutaj w środek, tylko tu przy prawej stronie wjeżdżamy do bramy. Żeby otworzyć bramę, wciskamy duży przycisk na pilocie. Zaraz za bramą jest znak stop. Trzeba się zatrzymać, rozejrzeć. Za stopem skręcamy w lewo i później drugie, druga strona w prawo. Skręciliśmy w prawo, jedziemy do samego końca, aż nie będzie innej możliwości, jak skręcić w prawo. Skręciliśmy w prawo. Miejsce jest zaraz po lewej stronie, miejsce numer B sześćdziesiąt siedem. Jest charakterystyczne, ponieważ zaraz obok niej, e, obok niego jest miejsce, na którym stoją e, dwa pojazdy dla niepełnosprawnych. Albo jeden. Bardzo proszę, zaparkujcie e, bardzo ładnie między liniami, żeby nikomu nie przeszkadzać w parkowaniu obok.
Jeżeli zaparkowaliśmy, to klatka schodowa jest tutaj. Tam, gdzie teraz a, pokazywałem, jest e, miejsce, gdzie należy przyłożyć chip, żeby otworzyć drzwi klatki schodowej. Windy są po lewej, wjeżdżacie na szóste piętro, idziecie w lewo i jesteście na powrót przy mieszkaniu. Wracamy tą samą drogą. Skręcamy w prawo, pierwszą w lewo i jedziemy tak, jak pokazują znaki. Wyjazd, wyjazd. Tu był wyjazd prosto, a tutaj zaraz jest wyjazd w lewo. Jest tabliczka z napisem wyjazd. Jedziemy w lewo. I dosłownie dwadzieścia metrów za tą tabliczką skręcamy. W lewo jest kolejna tabliczka wyjazd. Żeby wyjechać, zatrzymujemy się przed bramą i tym razem wciskamy mały przycisk na pilocie. Uwaga przy wyjeździe. Tutaj ludzie przechodzą przez e, ulicę, więc wyjeżdżajcie ostrożnie. Wyjechaliśmy. Możemy zaparkować gdzieś tutaj w okolicy albo przy Biedronce, która jest tutaj po prawej stronie. I jak zaparkujecie tutaj gdzieś, odnieście klucz z powrotem do skrzynki i to wszystko.